Mikolajkowe przygody. I tylko tyle. Witam, tutaj MikoLiks w siedemdziesiątym odcinku z Mikolajkowych Przygód. I ten odcinek zacznę sobie od prezentacji. Pierwszą rzeczą, która się pojawiła na ten specjalny, bo już siedemdziesiąty odcinek, jest pomnik mojego kota, który, który już w tym roku będzie szósta rocznica od śmierci, pierwszego września. Najlepszego kota, dosłownie przyjaciela, który niestety zginął tragicznie. Przyczyny śmierci nadal nie są ustalone, ale ciało zostało znalezione na jezdni, nie rozjechane przez samochód, tak jakbyście się spodziewali, tylko jakby miał przestrzeloną głowę. I to jest dziwne. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie yy, cringe, ja wiem, bardzo cringe, zaraz powinni, powinniście ten moment. I zbudowałem sobie na wyspie Watrox takie, no taki posążek, tak? Dalej, kotka Łatka, którą już widzieliście. Mm, yy, w, znaczy, nie na tym kanale, ale na Mikolajku dwa dwa dwa. Yy, no w dwa tysiące dwudziestym drugim. No i yy, zginęła szesnastego grudnia. Takie detale. Ogon oczywiście, tak. No i yy, ja, dziwne, nie umiem. Psy mi wyszły lepiej w każdym razie. Yy, tak, samolot jest, yy, skończyliśmy w odcinku poprzednim, ale pojawił się tutaj ten boss, który już wam pokazuję, bo zbudowałem jego dolną część i wygląda to yy, w taki sposób. Tak to miało wyglądać i tak to właśnie wygląda. Patrzcie. I taka normalnie buźka, ła, zjem to wszystko, nie? Ale nie, bo to jest chronione niezniszczalną kulą. Ten oczywiście beacon, który nadaje moc mojej bazie i przy okazji sobie rekord y, moich oczywiście nederytu, z których sobie pozyskuję te bloki. Na jeden taki blok, y, ten beacon o takich rozmiarach wystarczy tych bloków dwadzieścia cztery, a na wie, taki wiecie maksymalny oczywiście chyba, chyba, chyba czterdzieści osiem bloków. Więc jeszcze trochę, mam ich dwadzieścia kilka, jeszcze wam nie zdradzę, ale będą odcinki z jeszcze yy, wysadzania tych debrisów, tak. Mhm. Yy, w, w tym oczywiście wielkim smoku pojawiły się łapska. Yy, to już było, ale tu tylne już były i tutaj macie przednie, tak? On tutaj chwyta się tymi pazurami.
I normalnie można wlecieć mu do paszczy. Wow. Dalej wpadłem na genialny plan, jak można po prostu, jaki mam mieć pomysł na po prostu na te wyspy. I postanowiłem, że zrobię sobie coś takiego, tak jak to było wyspy, wiecie, netherowe, endowe, to tak postanowiłem, że mm, stworzę taki swój własny wymiar i po prostu, wiecie, wyrosnę sobie te netherowe drze- drzewo grzyby, powiedzmy, no wiecie, o co chodzi, tylko że podmienię sobie bloki z tych brodawek na po prostu cement, proszek cementowy, no i beton, bo wiadomo, to jest sypkie mm, i może spaść, tak? No i tutaj bardzo podobne do Crimson Forest, aczkolwiek wygląda to inaczej i możecie ocenić. No, no, to jest oczywiście netherowe, a tutaj będzie balon z okazji dwóch lat serii, ale o tym do tego jeszcze później. Yy, dalej, tutaj mamy coś takiego, jakby wiedźma z Minecrafta mm, leciała sobie na miotle. No tutaj mamy taki, wiecie, klimacik, taki troszeczkę Halloween, więc yy, powiedzmy, że to jest miotła, nie? I tutaj taka yy, siedzi sobie wiedźma. No i możecie ocenić oczywiście, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o dalsze projekty, tutaj pojawiła się wyspa miodowa. No tutaj takie, wiecie, jak widzicie po tej wyspie, takie klimaty troszeczkę bardziej tropikalne. Mhm. No i oczywiście wyspa, tylko że tutaj taki sam schemat jak w tamtym takim moim własnym wymiarze, powiedzmy, z tą wysepką, tylko że tutaj podmieniłem nie te netherowe. Nie, sam nie wiem, czy to są grzyby, czy drzewa, ale raczej grzyby, bo z grzybów się wyrasta. Na po prostu, no, liście dębu na miód. I nawet mamy tutaj kolos. No, z tym, jak to się tak lepi, to powiem wam, pracy jest dużo. Siano, że to ma emitować, jakby wiecie, trawę, która została tak, no ten miód skapnął i taka zlepiona trawa w tym miodzie. Tutaj jakieś jeziorko jest miodowe. Tak jest. Miałem też, słuchajcie, koncept, aby sobie sprowadzać moby w zależności od klimatu tej wyspy. No na przykład wyspa Skalku i Wardena sobie sprowadzę, tak? No raczej to chyba jest niemożliwe, obawiam się, bo ma ten atak soniczny, który bardzo utrudnia całą robotę. No bardzo, bardzo trudne albo wręcz niemożliwe, więc te, tak to będzie. Ale jeszcze jak jest wyspa taka lepka, miodowa, no to jeszcze wyspa slajmowa. Dalej. Tutaj się pojawiła, no, klimaty oczywiście, mamy tutaj nowoczesność, tak, nowe technologie, więc taki tutaj Android, <laughs> taki tutaj robot się pojawił. Proszę bardzo, możecie go tutaj właśnie ocenić.
No więc tak właśnie te mini wyspy robię takie tematyczne do tych większych wysp, a oczywiście ta ogromna wyspa jest na samym środeczku. I na dole coś się jeszcze pojawi, nie zdradzam. Ale ta wyspa jest naprawdę cudowna. Naprawdę cudowna, myślę. No naprawdę. Mnie bardzo cieszy, że dotarliśmy już do siedemdziesiątego odcinka, kurczę, z tej serii, która wystartowała dwudziestego trzeciego czerwca ubiegłego roku. Ja wiem, że filmów w tym miesiącu było bardzo mało, bo tylko dotychczas cztery. Mamy dwudziestego drugiego stycznia. Ale myślę, że tak nagramy siedemdziesiąty pierwszy, siedemdziesiąty drugi, no zwłaszcza, że dwudziestego szóstego stycznia wybije ważny moment, bo dwa lata nagrywania Minecrafta i grania cały czas w Minecrafta, kurde, na Bedrock Edition. No teraz już, prawda, na Javie mi, y, ten Mikolajkowice, nie? Tak urozmaicić. Już nie będę tam farmił, a może... <laughs> Dobra, po farmie. To jest fajne, że właśnie na Bedrocku da się właśnie farmić kwiatuszki, nie? I to jest takie... Tu powoli, ale rosną plony w tym wiatraku, którego wnętrze pewnie też się pojawi, chociaż nie wiem, bo to dekoracyjne tak głównie. Teraz w moim cudownym własnym zamku przejdziemy sobie do portalu z moim międzywymiarem. I cóż, sytuacja wygląda w taki sposób, że krótko wam opiszę, co tutaj się pojawi. Mianowicie, ludziska, jestem bardzo dumny z mojego własnego pomysłu, żeby podmieniać te bloczki tych, wiecie, o tam, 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 tych netherowych grzybów po prostu na inne te. No i na inne bloczki, nie? I coś takiego sobie tutaj wyrosnę. Taki własny tutaj zrobiłem przecież wymiar, więc zasadzę sobie drzewa, bo czemu nie? Ale to naprawdę robi wrażenie. Potężny projekt, z którego jestem mega dumny. Swoją drogą do endu też by pasowały takie fioletowe drzewa, nie? Może będzie coś takiego dam? Jednak teraz w tym odcinku zajmę się tą wyspą, a konkretnie budową tufowego golema, który przegrał głosowanie na moby w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mob vote po angielsku.
Tak. Tutaj nóżki, nie? Teraz brzuchacz, bo ma bardzo krótkie nogi i w sumie to wyglądało, jakby miał złączone na tej prezentacji. Ale tak. On jest taki dywanowa tacy na przedmioty. <laughs> No w każdym razie pokażę wam pewnie na koniec odcinka też i też zdjęcia tych, tych zwierzaków, których pobudowałem oczywiście. Pomniki, nie? No właśnie. Dobra, i on ma... Kurczę, strasznie postrzępione to. Więc pewnie coś sobie takiego zrobię. I druga warstwa, nie? Że... No. I zobaczymy. Dobra. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Powinno wystarczyć. Dobra. I stała się sytuacja, która często mi się zdarza i ona mi się bardzo nie, nie podoba. Nienawidzę, jak tak mi się dzieje. Na szczęście szybko da się tą sytuację naprawić. Tylko on ma duże oczy, nie? Ale obawiam się, że tutaj będzie mieć za duże. Jak zwykle. Nie, to tak powinno chyba być. No. Dobra, teraz idealnie. Wiecie, że myślałem w ogóle, że to jest jego fartuch jakby, a nie to, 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 to? Okej. Dobra, zobaczę, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. No spoko, niech będzie. Jeszcze będę musiał sobie popatrzeć, ale myślę, że dzięki tym detalom wygląda znacznie lepiej. Słońce zachodzi już. Ja wam pokażę kolejny projekt. Tutaj są jakieś czarne koła, a tak naprawdę są to opony, bez felg, ale jednak pojawi się tutaj projekt mojego samochodu. Ford Mustang czy jakoś. A może zmienię zdanie, może Fiat Punto. Może Fiat sto dwadzieścia sześć P. A może... Dobra, w każdym razie pojawi się tutaj samochód. Mm. Takiego modelu to nam nie odwzoruje w Minecrafcie. W każdym razie jakoś tam się... No, projekt będzie zarąbisty, tyle podpowiem i y, zajmiemy się nim w kolejnych odcinkach. Ale zapowiadałem coś w Netherze. To były czasy. Kurde.
W ogóle znacznie więcej pomysłów na projekty to przychodzi mi do głowy w, ne- w Endzie niż w Netherze, no bo w Netherze, no, no co tu robić? Jeszcze kurde wszędzie są te y, moby, nie? Co do lawy cię spychają i tak dalej. Ten projekt! Tutaj będzie netherowa wioska, tu jest zielony środek i na strefach będzie wioska z różnych desek i z różnych materiałów zależnych od netherowego biomu.